Ja zacznę od ugrillowania kiełbasy. Odrobina oleju albo oliwy. Odrobina świeżych ziół. No i dodam trochę soli i pieprzu.
Czerwona cebula. Pora na mango.
Dobrze, patelnia rozgrzana, cebula na patelnię.
Odrobina, nie za wiele czosnku. Kolendra. E, kapusta. Zostało mi doprawienie. Zaczynamy od soku z limonki. Oliwę. Wziąłeś gdzieś oliwę? Jest. Sól, pieprz.
A jak pięknie pachnie. Teraz dodam czosnek. Dodamy sos barbecue. Przyszedł czas na odrobinę miodu.
Taco shells.
A tymczasem ogrzeję tortillę.
Najpierw pójdzie kapucha, teraz kiełbaski. Jeszcze zostawić muszę miejsca trochę na i na górę.
Salsę. To teraz moja kolej.
Nakładaj.
Taka sama kolejność.
Wygląda zacnie. Tortille z kiełbaskami w sosie barbecue i pyszną salsą z mango, papryki i mnóstwa kolendry są gotowe.
Są gotowe.